Nie wiem, ja cały czas
A ramki z widzami, <laughs> kurwa, nie chciało mi się. Już są inni streamerzy od ramków z widzami. Ale naprawdę, kurde, w któryś dzień wejdźcie sobie kategorię Polska. Ile jest takich ludzi, co mają, kurwa, dziesięć i w dół widzów i napierdalają te aramy z widzami, <laughs> kurwa. Tam tyle jest takich jakichś babek, kurwa, jakichś takich typów, naprawdę, to jest niesamowite. Gdzieś kiedyś ktoś to powiedział, że to jest taka statystyka, że jak już ma się sto widzów, to to jest jeden procent już Twitcha. dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych innych, co streamują, mają mniej tam, kurwa, nie wiem ile widzów, ale du- w chuj dużo ludzi streamuje, ale mają mało widzów. To jest prawda, ja pierdzielę. Masakra. Tam tyle ludzi te aramy gra, jakieś te baby i tak dalej. No niech se streamują, ale to, to naprawdę w chuj tego jest. Ciężko się kogoś przebić.
próbuję to ogarnąć w głowie.